Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować pesto z czosnku niedźwiedziego. Do przygotowania będziemy potrzebowali sto pięćdziesiąt gramów czosnku niedźwiedziego, pięćdziesiąt gramów parmezanu i pięćdziesiąt gramów prażonego słonecznika. Oprócz tego pół szklanki oliwy oraz sól i pieprz. Zacznę od tego, że wleję oliwę do blendera. Następnie wrzucę, y, czosnek niedźwiedzi, wsypię parmezan oraz słonecznik. Następnie pieprz oraz sól. I teraz tylko uruchomię blender na pełną moc. Po chwili moje pesto jest już gotowe, więc wystarczy je tylko przełożyć do jakiegoś słoiczka. I tak gotowe pesto. Jeśli chcemy je przechować dłużej w lodówce, zalewamy na górze tutaj oliwą i spokojnie wytrzyma nawet kilka tygodni. Idealnie sprawdzi się jako dodatek do kanapek, a także do makaronu. Smacznego!